Na głośno mówiący.
Do diabła. Jak mu przypierdolił, to mu czapka spadła. Jak mu przypierdolił, to mu czapka spadła. Wisiały, wisiały, jaja upowały, a te głupie dziwki myślały, że śliwki. A te głupie dziwki myślały, że śliwki. Ja to, koło mu skrzypiało, jak sadził palucha, palucha urwało. Jak sadził palucha, palucha urwało.
<laughs> Ale dobre.
No
No.
i tak dalej, i tak dalej. <clears throat> No to
Bardzo dziękuję. Wspaniała muzyka.
Kilkanaście zwrotek do tego. A jeszcze mam taką fajną zwrotkę.
Weź światło zapal.
Pytała się mama, pytała się córka, kiedy i obrośnie, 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 jak Żydowi broda. Obrośnie, obrośnie, jak Żydowi broda.
To trzeba ogolić.
No.
Trzymaj.
Panie Wojtku, jeszcze więcej tych muzyki, bo tej muzyki czy już wystarczy?
Starczy. No tu nie można małe filmy, a dużo reklam, dużo całe te. Wiesz, o co chodzi. Bo nie ma sensu nagrywać dużych tych, po prostu tam 4, tam 5 minut i po prostu to reklamy, bo mam dobre reklamy, a za reklamy ogółem płacą.
Wiem. A taki oberek na szkielet. Ola Boga, co się stało? Ciele oknem wyleciało. Ola Boga, to a oni mam. Wszyscy mają po chłopoku, a oni mam tego roku. Ola Boga, nie wytrzymam. Wszystkie mają, a oni mam. Wszystkie mają po chłopoku, a ja nie mam tego roku. O droga, to się stało, pod spódniczką pękło ciało.
Ciało.
Ni to zaszyć, ni załatać, ni to z taką dziurą latać. Ni to zaszyć, ni załatać, ni to z taką dziurą latać. Hej, na, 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 na.
<laughs>
Ta, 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 na, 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 ta, ta, na. La, da, ta, la, la, ta, ta, na, na, na. Tam, tam, tam.
Tam, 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 tam.
No i fajnie, dziękujemy panu.
No.
Ja tu nagrywałem teraz jeszcze, proszę, daję majora, a ja już to kończę.